Hejka, ja jestem Amai. Dzisiaj będzie tag, mm, bo nominowała mnie Lilian L P S. To jest w ogóle moja pierwsza nominacja, znaczy, no pierwszy raz ktoś mnie nominował i to jest takie wow i, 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 i wow i, i wow. Ech, no jak zawsze się muszę powtarzać. A więc dzisiaj właśnie sobie tą nominację zrobimy, czy, czy coś? No tak sobie zrobimy. Tak ogólnie to pytań jest dziewięć i, i fajnie, że jest dziewięć, bo, bo, bo mam, bo, bo mam lekcję za chwilę. No ale tak, chciałabym Was prosić o łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i komentowanie. Tak. A my przechodzimy do pytań. Dobra, pierwsze pytanie. Co oznacza Twoja nazwa kanału? Słuchajcie, moja nazwa kanału oznacza... Tak właściwie to nie wiem, co oznacza. Po prostu... Ojeju, głupia ostrość, no. Kurczę. Po prostu weszłam sobie na słownik polsko-chiński. Tak, chi-, chiński. Co to były jakieś mroczne dźwięki. Przyjmijmy, że, że nie trzymam ludzi w ciemnej piwnicy. To znaczy co? Y, dobra, więc, y, no, więc weszłam sobie na ten słownik. No i y, wpisałam tam, już nie pamiętam co, no i mi wyszło Ama i jest Ama i, i co? I dodałam L P S, bo, bo jestem bardzo kreatywna. Bo kreatywność to jest nagrywanie kurde na schodach w środku lekcji. Dobra, drugie pytanie. Jakie najczęściej nagrywasz filmiki? No he, he, no wiadomo, że shoppingi, nie, he, he. Nie no, żarcik, bo kiedyś ogólnie wydawałam kasę tylko na pet shopy, dlatego były same shoppingi. Auta muszą jeździć, naprawdę. No ale teraz się staram robić co innego, no i ten, no. Więc no najczęściej to shoppingi, ale staram się robić coś innego, żeby też nie było, że jestem rozpieszczona czy coś. Bo nie jestem, rzecz jasna. Kolejne pytanie, jaki był twój pierwszy L P S? A więc moim pierwszym pet shopem była taka gąsieniczka. Jest ona mega ładna, na początku mi się nie podobała, ale teraz jest bardzo ładna i ma dziurkę. No i jest mega brudna, co mi troszkę przeszkadza, no ale ją umyję. No i jak mówiłam, na początku mi przeszkadzała, ale teraz twierdzę, że jest słodziutka. Kolejne pytanie to będzie czwarte, tak, czwarte. Jakie byś najbardziej chciała L P S? No ja bym najbardziej chciała hmm, jamniczkę Monopoly, Jamniczkę <laughs> dziewięćset dziewięć, y, spanielka Nintendo, tego z serduszkiem takiego, y, Fuzzy Shorthaira, Fuzzy Doga, w ogóle jakiegoś doga, obojętnie jakiego, albo Toma, albo Fuzzy Doga. Taką białą y, jamniczkę, taką, no taką białą, nie? Te auta jeżdżą jak co, nie? To nie ma żadnych kosiarek w domu ani co? No, więc y, popy, ale chciałabym też chihuahua, no i, i bym chciała więcej tych takich z długimi uszami, teraz mi nazwa wypadła. Basetów, basetów, tak? I, i takich, y, tego kształtu takiego, y, który był w ostatnim shoppingu y, z tym coli. Okazało się, że to jest fake, tak. No, mm, sprzedawczyni mnie oszukała, niestety, ale no. Nieważne, i tak y, kosztowało mnie piętnaście złotych, co ja się spodziewać mogę. No wiecie, ten kształt taki, ten piesek, mm, no, to też bym ich chciała więcej. No i małe husky, bo też są słodkie. Kolejne pytanie, czy będzie jakiś serial? Szczerze powiedziawszy, to planowałam serial, ale jak na razie to nie mam pomysłu. Ym, a no, też są lekcje, o Jezus. Tak, mój spaniel już jest na wyczerpaniu, on po prostu ze mną nie wytrzymuje. No, ale też są lekcje i też się muszę uczyć, więc... Więc no... Hm. Słowa każdej L P S tuberki, po prostu każdej. No, ale planuję serial. Mm, możliwe, że będzie, ale no jeszcze nie mam fabuły ani nic, po prostu tak sobie myślę w głowie, a może, a może będzie serial, a może będzie serial, a może w końcu zrobię innego od shoppingów, nie? Ojeju. No i, i, i no, no więc może będzie serial. Szóste pytanie, jak by nazywał się twój serial? Y, mój serial nazywałby się y, oczywiście Szkoła Janusza. Mm, tak, to jest y, rzecz y, taka, no, mm, no, Szkoła Janusza. Tak. Nie no, ale tak na serio to, to nie wiem, może, bo planowałam, słuchajcie, short film. Wiem, że to trochę nie na temat, ale planowałam short film, no głupia ostrość, o. Planowałam short film, mm, takie marzenia się spełniają. No i zaraz to coś buczy. Ja nie mogę po prostu, nie umiem wytrzymać po prostu w tym domu. Ciągle coś buczy. Mm. <laughs> No i nazywałby się Marzenia się spełniają, ten short film, który miałam nagrać, ale no nie nagrałam oczywiście. Jakoś wszystko chcę nagrać, a tego nie nagrywam. Ciekawe, co nie?
Dobra, kolejne pytanie. Czym nagrywasz? Ja nagrywam Samsungiem, yy, ale nie telefonem, tylko tabletem, na którym też mam lekcję, a potem jest zapchany. Kolejne pytanie, ósme. Ile masz subskrypcji? Obecnie mam subskrypcji dwadzieścia cztery. Tak, choć moim marzeniem jest sto subskrypcji. <laughs> Takie duże marzenie to sto subskrypcji, a takie mniejsze no to pięćdziesiąt. I powoli, dużymi krokami się do tej pięćdziesiątki zbliżamy. I ostatnie pytanie. Czy tak Ci się podobał? Oczywiście! I w ogóle Lilian, Ty tak fajnie <laughs> nagrywasz, zasubskrybowałam Cię. Yy, no, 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 to jedna subskrypcja ode mnie i, i łapki pod filmem. <laughs> No. Wierzę w Ciebie, idź dalej, bo, bo na serio fajnie nagrywasz. Jesteś mega śmieszna, w pozytywnym oczywiście zdaniu i no, no idź przed siebie, bo mega fajnie nagrywasz i yy, no wiem, że będziesz fajną youtuberką, nie? L P S youtuberką, sorry. <laughs> No jak tam wolisz. Ale tak, yy, tak mi się spodobał i jest super, naprawdę. Ja tak w ogóle się jarałam, jak tą nominację piszczałam, kurde, prawie zawału dostałam. Ale no, słuchajcie, miał być shopping, ale ym, przepraszam bardzo ym, osobę, bo jej napisałam, że będzie shopping, ale nie było, bo odbiłam się w takim przedmiocie, a nie umiałam tego zamazać i tak dalej. Więc no przepraszam, ale chyba nie chcecie już oglądać moich paczek i, i nożyczek, więc <laughs> no. Ale w tym shoppingu dostałam pieska, kotka i tam inne y, dodatki jakieś i no, <laughs> naszyjniki. No, no ale ym, to tyle. W ogóle sorry, że nie było filmików tak długo, było chyba miesiąc, ale no nie mam niekiedy weny do nagrywania. No i tam. Na szczęście Lilian uratowała mnie. Zaś to buczy, serio? Godzinę później. Nareszcie przestało, no jupi, jupi, naprawdę. Yy, kurczę. Nareszcie. Na szczęście Lilian mnie uratowała ym, od wielkiej fali y, hejtu, że nic nie nagrywam. Znaczy, no wiem, że tego hejtu by nie było, bo nikt mnie nie ogląda, ale yy, no, więc Lilian mnie uratowała i, i no. I się bardzo cieszę. Y, więc no, ja raczej nikogo nie nominuję, bo i, i tak mnie żadna L P S tuberka nie ogląda. Kolejny, kolejny powód, czemu mam smutne życie. Smutne życie L P S tuberki. O właśnie, może tak się będzie nazywał mój serial. Smutne życie L P S tuberki, ty. Haha. Więc dzięki, dzięki Lilian za nominację. Y, oczywiście, no, subskrybuję. No i pa, widzowie moi kochani. Pa Lilian, mua, trzymaj się i y, no, <laughs> rozwijaj karierę czy coś. <laughs> Dobra, pa, kochani. Piu, mam zaraz lekcję. Piu, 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 piu. Na szczęście geografii nie mam. Piu, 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 pa, pa.